Nowa FIFA, a raczej E A F C dwadzieścia cztery, miało swoją premierę jakoś tydzień temu. No i jak pewnie wiecie, jedną z większych zmian tej edycji jest dodanie kobiet do Ultimate Team. I z tej okazji postanowiłem, że zagramy draft. Ale żeby nie było tak prosto, będę mógł wybrać same kobiety. A na końcu ocenimy, czy w tej edycji gry są lepsze od mężczyzn. No i dobra, kupujemy token draft i zobaczmy, jakie będziemy mieli formacje. Eee, z tego co widzę, to najlepsza będzie cztery cztery dwa i przypominam, wybieramy same kobiety. No i jako pierwszego mamy Messiego, Salaha, ale my musimy wybra- wybrać panią Grinelli z Juventusu. Statystyki ma dobre, overall też. Więc zobaczymy. Następnie mamy panią Selner. Kolejna będzie albo Engen, albo Sonet. No ja wezmę panią Amerykankę ze względu na tempo. No i naszym pomocnikiem będzie pani, której nie przeczytam, ale jest ona z Islandii i gra w Wolfsburgu. Lecimy z kolejną kartą. No i mamy Amerykankę. I zostały tylko trzy karty do końca jedenastki i mamy w końcu jakiś wybór. Mamy trzy karty kobiet, no i postanowiłem, że wezmę tą panią. Najgorzej, jak nie będziemy mieli bramkarki, bo wtedy będę musiał zagrać jakąś zawodniczką z pola. No i mamy kolejny wybór, a będzie to pani Dun. Dobra, mamy kolejną zawodniczkę i tym razem dwie do wyboru. Panią Robert Jensen. I ja ze względu na to, że nie mamy jeszcze napastnika, to weźmiemy właśnie tą. No i mamy kolejną zawodniczkę, a będzie to Gabi Nunes. Zostało tylko kilka kart do końca i mam nadzieję, że uda mi się złożyć całą jedenastkę właśnie z kobiet. Dobra, tym razem znowu są dwie. O, w sumie brakuje mi tylko dwóch. Mamy Mati Kasha i ostatnie dwie karty. Mamy panią z Liverpoolu i zobaczmy, czy będzie bramkarz w dzisiejszym meczu, bo jak nie, to może być naprawdę ciężko. No i na szczęście jako ostatni wybór jest pani bramkarka, także mam farta. No i tak prezentuje się moja dzisiejsza jedenastka. Żadną z tych pań nie grałem, także zobaczymy, czy uda mi się wygrać chociaż jeden mecz. Pora wybrać trenera i lecimy do meczu. No i dobra, przyszedł czas zobaczyć skład mojego rywala. Na bramce jest Loris Tomori. Nie jest on najlepszy, także może mi się uda wygrać ten mecz. Dobra, lecimy. Jensen. Podanie na skrzydło. Selner. Selner, dobra. Zejście do środka. Jensen. Oj, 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 to może być ciężko jednak. No nie gra się najgorzej tym składem, ale widać jednak różnicę. Wallace, mój przeciwnik, zrobił zmiany, wszedł Openda z tego co widzę i Neymar, więc może być ciekawie. I teraz wypuszczenie na skrzydło. O, nie było to najlepsze, co mogłem zrobić. I teraz Openda. No Openda może być tutaj mocny, zawod- mocnym zawodnikiem. I niestety jest to jeden do zera dla mojego przeciwnika. Kolo Muani. Jensen, Gabi Nunes. Jensen, strzał! I tak jest jeden do jednego. Neymar będzie próbował pewnie podać do środka i pewnie mu się to jeszcze uda. Ale broni <laughs> nasza bramka. I teraz Openda, strzał i niestety jest to dwa do jednego. Oj, oj, Neymar.
Jest to poprzeczka. No i po pierwszej połowie jest jeden do dwóch. Niestety i wydaje się, że może ciężko być w ogóle coś tutaj zrobić. No i dobra, lećmy już z drugą połową. Miejmy nadzieję, że nie ostatniego meczu w tym odcinku. Jest to Openda, pewnie strzał na trzy do jednego. No i niestety tak się dzieje. trzy jeden i będzie bardzo ciężko wrócić w ogóle do tego meczu. Selner, pyk. I Kirelli strzał na trzy do dwóch. I jeszcze może powalczymy w tym meczu. Może jeszcze uda się nawet coś strzelić tutaj. Fajnie by było zremisować, a może być ciężko, ale zobaczymy. Zagranie na drugą stronę. Jakobson. Jakobson, podanie do środka. Strzał i Skriniar blokuje. Kolo Muani, Memphis Depay, to będzie raczej gol na cztery do dwóch. I niestety zostało dziesięć minut do końca i był to gol na cztery dwa. Neymar, podanie ze do środka i pewnie podanie, ale na szczęście obronione. No i jest Neymar przy linii końcowej. Mairi, Kolo Muani. Dobra, i mamy piłę. Daj mi dwa gole, żeby pomyśleć chociaż o dogrywce, no więc raczej nie ma szans już. No i koniec tego meczu. Mecz kończy się wynikiem pięć do dwóch dla mojego przeciwnika. No i niestety, moim zdaniem, kobiety w nowym E A F C są niestety do niczego. No i grając tylko kobietami bardzo ciężko wygrać jakikolwiek mecz w FIFA. A dzisiaj to by było na tyle i przypominam ci, że tutaj wyświetla ci się ostatni film, który również polecam zobaczyć.